Timeline Polska to towarzyska gra karciana przeznaczona dla od dwóch do ośmiu graczy w wieku co najmniej ośmiu lat, w której zadaniem graczy będzie umieszczanie na osi czasu wydarzeń z historii Polski, od jej początków po współczesność. W pudełku z grą znajdziemy sto dziesięć dwustronnych kart, instrukcję do gry, poręczną puszkę na elementy. Dwustronne karty z jednej strony zawierają ilustrację i nazwę, a z drugiej dodatkowo datę, kiedy prezentowane na karcie wydarzenie miało miejsce. Karty należy potasować, tworząc z nich talię tak, by strona z datą była na spodzie, niewidoczna. W zależności od liczby uczestników gracze otrzymują po cztery karty w rozgrywce dla sześciu, siedmiu i ośmiu graczy, po pięć kart w rozgrywce dla czterech i pięciu graczy, po sześć kart w rozgrywce dla dwóch i trzech graczy. Każdy gracz układa karty przed sobą, nie zaglądając na stronę z datą. Z talii kart należy wziąć wierzchnią kartę i ułożyć na środku stołu, tak aby data wydarzenia była widoczna dla wszystkich graczy. Grę rozpoczyna najmłodszy z graczy. Rozgrywka jest podzielona na rundy, a w każdej z nich gracze po kolei, począwszy od pierwszego i zgodnie z ruchem wskazówek zegara, będą dokładali posiadane karty do tych wyłożonych już na środku stołu. Celem gry jest pozbycie się wszystkich posiadanych kart przez gracza. Aby dołożyć kartę, gracz wybiera jedną z wyłożonych przed sobą, a następnie, nie zaglądając na stronę daty, układa ją obok tej na środku stołu, po jej lewej stronie, jeśli uważa, że wydarzenie, które dokłada, miało miejsce wcześniej, lub po jej prawej stronie, jeśli dokładane wydarzenie miało miejsce później. Teraz należy odkryć dołożoną kartę i sprawdzić, czy została umiejscowiona prawidłowo. Jeśli tak, gracz kończy swoją turę i kolejka przechodzi zgodnie z ruchem wskazówek zegara na kolejnego gracza. Jeśli jednak gracz umiejscowi kartę nieprawidłowo, wówczas odrzuca dokładaną kartę, dobiera nową, a jego tura się kończy i rozgrywka przechodzi na kolejnego gracza. Z czasem, gdy na środku stołu będzie coraz więcej kart, gracz będzie mógł umieszczać wydarzenia nie tylko na skrajnych polach, ale także między już wyłożonymi kartami, tak by powstająca w ten sposób oś czasu była prawidłowa. Jeśli gracz dokłada wydarzenie, które ma tę samą datę co już wyłożona na osi czasu karta, wówczas prawidłowe jest dołożenie nowej karty zarówno po lewej, jak i prawej stronie karty leżącej już na osi czasu.
Jeśli na koniec rundy gracze mają jeszcze jakieś karty przed sobą, kontynuujecie grę. Jeśli jednak któryś z graczy nie ma już przed sobą żadnych kart, natychmiast wygrywa. Jeśli więcej niż jeden z graczy pozbył się w danej rundzie ostatniej karty, wówczas gra toczy się dalej, ale tylko między graczami, którzy nie mają już kart. Pozostali odpadają. Gracze bez kart losują po jednej karcie z talii i rozgrywają kolejne rundy według normalnych zasad do momentu, aż któryś z nich jako jedyny zagra prawidłowo swoją ostatnią kartę w rundzie, pozbywając się w ten sposób wszystkich kart. Życzymy wielu fascynujących rozgrywek.